Cześć, witam na moim kanale. Dzisiaj <clears throat> podam przepis, szybki przepis na zupkę śledziową. Będziemy do tego potrzebowali <clears throat> maślanki, śledzie matiasy, ocet, cukier i pieprz oraz cebulę. To jest tak nietypowy przepis, bo jest maślanka, to jest zupka śledziowa, czyli śledziowa po naszemu. Najpierw wlewamy maślaneczkę. To jest bardzo szybki przepis. Dobrze. Maślaneczkę mamy wlaną. No to przyprawiamy. Do tego dodajemy łyżkę cukru. Może trochę więcej. O. Łyżkę cukru. Pieprzu tak łyżeczkę. Odstawiamy. Musimy pokroić cebulkę. Cebulkę kroimy w kostkę. Tak, w kosteczkę pokroimy jedną. Ja tu nie przysmażam tej cebulki, dodaję ją w stanie surowym, bo tak lubię. Jeżeli ktoś nie lubi cebuli w stanie takim surowym, to może sobie ją podsmażyć lub gorącą wodą sparzyć.
Ale ja po prostu lubię akurat w tej zupce surową. Wrzucamy to. O. Teraz zamieszamy. Wiem, że niektórzy przeważnie śledzie robią w śmietanie lub tam mleko, nie wiem. Ja zrobiłem sobie raz z maślanką właśnie i bardzo mi zasmakowało. Do tego dodajemy ocet. Tak, mniej więcej 2 łyżki octu. Wymieszamy to. O. Odstawiamy i kroimy śledzie. Śledzie Matiasy to są te śledzie ekstra. One są już wymoczone, nie potrzeba ich w ogóle moczyć. Są droższe, chyba 18 zł kilogram, bodajże, nie wiem, Basia kupywała. Kroimy sobie w takie paseczki i wrzucamy do przyprawionej maślanki. Tak z pół kilograma można sobie pociąć na takie mniejsze trochę. O, te większe. I wrzucamy do maślaneczki przyprawionej. Proszę bardzo. I to by było na tyle. Teraz odstawiamy to gdzieś na około 3-4 godziny, żeby to wszystko przeszło. Ładnie się zgryzło. <clears throat> Po 3-4 godzinach Próbujemy. Jeżeli tam brakuje <clears throat> cukru czy octu, no to dolewamy. Każdy jak to lubi. To ma być słodko-kwaśne takie. Ja przeważnie jeszcze zaś dosypuję łyżeczkę cukru, trochę octu. No zależy jak to lubi. W każdym bądź razie to jest wszystko. I mamy zupkę śledziową, zwaną śledziówą, i podajemy ją z ziemniakami, kartoflami, pyrami. Jak u kogo kto, jak tam ktoś woli. I obiadek gotowy. Po prostu odstawiamy teraz na 3-4 godziny. Gotujemy ziemniaki w mundurkach i podajemy. Cały przepis, mój przepis z maślanką. Jeżeli podobało się, dajcie łapkę, subka i do następnego. Trzymajcie się, pozdrawiam. Pa.